Abbronzate tutte chiazze, pelli rosse un po' paonazze, son le ragazze che prendono il sol. Tin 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 tin.
Pamiętam to jak dziś, od zawsze chciałem pisać, znaleźć dobry beat, nagrać hit i go wydać. Dobrze wiem, że my to hip hop, bo kto jak nie my. Każdy na swój sposób chciałby spełniać swoje sny. Teraz wiesz, jak to jest, krew zmieniłem na atrament. Zaczynam pisać w nocy, a kończę gdzieś nad ranem. I zazdrośnie nazwiesz chamem, bo mam przed sobą przyszłość, lecz ja mam wyjebane, bo to my jesteśmy hip hop.